Cześć wszystkim, z tej strony Anwarkon. Dzisiaj, jak widzicie po tytule odcinka, przyjrzymy się bliżej Bakuganowi, którym jest Pyrus Dragonoid Ultra. Cieszę się, że udało mi się go jakoś dostać w sklepie. Ten Bakugan będzie pierwszym Bakuganem pochodzącym z trzeciej albo czwartej fali Bakuganów. Powiem szczerze, zaczęło mi się mylić. To trochę jest zaskakujące, że on się już pojawił, ponieważ nie było śladów fali drugiej, chociaż widziałam w jednym sklepie Ventus Mantanoida w wersji Core. Ledwo co zdążyłam skompletować falę pierwszą, a tu nagle pojawiła się fala trzecia i czwarta jednocześnie. Ale cieszę się, że chociaż Dragonoida Ultra mi się na chwilę obecną udało zdobyć. Mam jeszcze kilka innych, ale to w dalszych odcinkach. W każdym razie Dragonoid Ultra, coś na co czekałam od początku, jak tylko Bakugany weszły do Polski. Jak widzicie, ma tutaj czerwoną piąstkę i Magic Shield, czyli tą niebieską tarczę, magiczną tarczę. Jest to drugi stopień trudności składania Bakugana. No tak, cena zesmyka. Żałuję, że te Bakugany Ultra nie były na promocji, ale stało się. Z tyłu, no standardowo, to jest napomnienie o aplikacji, imię Bakugana, te wszystkie tam takie sobie informacje przydatne. Najważniejszy jest ten Bakugan. To będzie już mój kolejny Dragonoid w kolekcji, ale nie przedłużając, rozpakujmy go i zobaczmy, jak prezentuje się na żywo. Ok, udało się jakoś uwolnić tutaj Dragonoida Ultra. Na razie jego postawię tutaj. Wyjmiemy Bakucore. Cały czas mówię na to Bakucore zamiast Bakurdzenie. Jakoś się nie mogę przyzwyczaić do polskiego tłumaczenia. Na wszelki wypadek wezmę nożyczki, żeby nie rozwalić tutaj tych kart. I coś, co mi się już rzuca na pierwszy, na pierwszy rzut oka, co już widzę. Spójrzcie, widzicie, jak są spakowane? Ja już czytałam wielokrotnie na Twitterze, że były problemy właśnie z tymi kartami, że one są tak pakowane, że się wyginają. To nie jest tak, że nie jestem w stanie, jestem w stanie to, że tak powiem, naprawić. To znaczy po prostu można to przełożyć między, położyć na przykład pod kocem albo fragmentem innego materiału i po prostu przeprasować. I wtedy powinno się wyprostować. Natomiast sam fakt, że oni tak pakują karty kolekcjonerskie, że są no krzywe po prostu, no nie napaja optymizmem. Ale już mniejsza o to. Proszę bardzo, mamy Pyrus Dragonoida Ultra. Podstawowy poziom mocy pięćset B-Power, pięć punktów ataku. Bakucore to oczywiście niebieska tarcza, Magic Shield i czerwona piąstka. Nie ma żadnego dodatkowego efektu. Art podstawowy nie będę już porównywać z tą drugą kartą, bo wiadomo, że Dragonoid wersja Core ma tam dwieście B-Power. W ogóle wszystkie te Dragonoidy na razie nie zachwycają jakoś B-Power, ale Tak najwyraźniej stworzyli tą grę. Mamy trzy karty, odłożę tutaj z tyłu kartę postaci. Są krzywe jak cholera. Natomiast co my tu mamy w karcie supermocy dołączonej? Karta akcji, Implozja, kosztuje nas sześć punktów energii, sześć kart energii. Właściwie już trochę się gubię, jak to nazywać. Efekt tej karty jest następujący. Zniszcz kartę energia przeciwnika. Furia. Jeśli nie masz kart w ręku, zniszcz dwie karty energia. Po angielsku mamy po prostu Destroy an energy card. Fury. If you have no cards in hand, destroy two energy cards instead. Wystarczyło, żeby napisali po prostu karty energii, a nie energia. W sensie to jest takie, to jest tak klasycznie przełożone z angielskiego po prostu na polski łopatologicznie. Art przypominający tarczę, w którą uderza wiązka ognia. Nie jest jakaś specjalna ta karta. Czy jest przydatna przy takim zużyciu energii? Trudno powiedzieć. Szczerze mówiąc, dla mnie chyba nie jest do końca przydatna, ale przyznam, że jeżeli chodzi o T C G, to ja jeszcze niezbyt się na tym znam i dopiero się uczę tych wszystkich zasad. Dla mnie nie wygląda ta karta na przydatną. Może dla kogoś jest, nie wiem. Odłożę ją tu raczej z tyłu. Kolejną rzeczą są Bakucore, czyli Magic Shield, Shield i czerwona piąstka. I teraz tak, czerwona piąstka to jest plus dwieście pięćdziesiąt B-Power i trzy punkty damage. Jest to Bakucore o numerze oznaczonym dziewiętnaście. Nie miałam jeszcze tego Bakucore. W ogóle mam bardzo mało Bakucore z tą czerwoną piąstką. Natomiast niebieska tarcza to plus sześćset pięćdziesiąt B-Power. Już z którymś Bakuganem dostałam podobne Bakucore. Jest to numer czterdzieści. Całkiem przydatne. Lubię te magiczne tarcze, bo właśnie dużo dają B-Power. Ale to takie sobie na razie odłożę je, jak sobie tu leżą. Kolejne rzeczy to instrukcja. Ciekawe, czy się zmieniło, bo to jest już fala trzecia i czwarta, więc y, powinno się coś zmienić tutaj w rozpisce i się zmieniło trochę. No, został dodany Fangzor, Ultra, Dragonoid. Został też dodany... Znaczy trochę się zmieniło, no Plutonium jest. Minimalnie się tak naprawdę zmi- zmieniły te Bakugany, po prostu no trzecia, czwarta fala. Część została. To, że tak powiem, nie jest jakoś istotne. To jest dużo ważniejsze na chwilę obecną, bo instrukcja składania Dragonoida Ultra jest to, przypominam, drugi poziom trudności składania. I jestem ciekawa, czy będzie go trudniej składać niż Mantanoida, czy może Mantanoid nadal będzie na szczycie mojej listy trudności do złożenia Bakuganów. Nie wygląda jakoś specjalnie trudno. Przede wszystkim te łapy trzeba do tyłu od-, odstawić, tylne łapy zakręcić, ogonem go okręcić jakoś i dopiero skrzydła na końcu, prawie skrzydła i na końcu to coś, co ma na plecach, gdzie dokładnie ma umieszczony magnes. No dobra, zobaczymy, jak to z tym pójdzie. To są, a zasady gry to nie jest potrzebne. Natomiast to, co, na czym tak bardzo mi zależało, zawsze zależy figurki, które uwielbiam kolekcjonować. Dobra, wyjmijmy go jakoś w miarę delikatnie. Mam nadzieję, że nie rozwalę niczego.
Okej. Ledwo, bo ledwo, ale udało się go jakoś uwolnić. Mówiłam, tutaj jest właśnie ten magnes, od razu też widać położenie strzałeczki, którą ma, pokazuje nam, w jakim kierunku mamy potoczyć naszego Bakugana. No i jeszcze raz piękny detal. Tak jak już wspomniałam w pierwszym w ogóle swoim filmie, gdzie były walizki i arena, Bakugany nawet w swojej wersji ultra nie przypominają tych Bakuganów z anime, nad czym cały czas ubolewam. W sensie wolałabym, żeby zastosowali modele takie jak tutaj mam właśnie w ręku tych zabawkowych, niż tworzyć specjalne modele bardziej takie, które mają większy zakres ruchów, bo cała magia pod tym względem dla mnie po prostu zniknęła. Oczywiście mogę zrobić z niego customa, który by bardziej przypominał swoją i kto wie, czy w którymś momencie się nie odważę właśnie na coś takiego, ale przynajmniej no, jedno, jedno to jest fajne, że one są bardziej szczegółowe, pomalowane skrzydła, wygląda naprawdę dziwnie, w sensie jakby taki plecak miał na plecach. No i są te łapki, manualna, jedyna manualna część, można je tutaj swobodnie przedstawić, natomiast jak są w takiej form-, pozycji, to nie można ich, nie można zamknąć wtedy Dragonoida. No i tutaj też jest B-Power, pięćset punktów. To też jest też zastan-, znaczy ciekawe, bo jak widzicie, Dragonoid ma tutaj zrobione białe zęby. Wszystko dlatego, że no i w ogóle nawet na ilustracjach z tych podstawowych wersji, pierwszych kartach, czy nie wiem, nawet tutaj jak mamy, jak się przyjrzycie, on miał tutaj białe zęby. W finalnej formie tego nie ma. W ostatniej chwili musieli się właściwie zdecydować, że jednak w anime robią mu co innego, a arty były już gotowe dużo wcześniej. Dlatego nawet figurka ma tutaj białe zęby, co nie jest do końca prawdą, w sensie nie, nie pokrywa się z tym, co, co mamy w anime jak gdyby, bo nawet figurka w anime nie ma właśnie takich tych zębów. Ale mimo wszystko ogólnie budowa, no, mnie się, mnie się podoba. Nie wiem, co wy sądzicie o Dragonoidzie Ultra. Jak dla mnie jego szczegóły wszystkie, no, robią, robią to wrażenie. Te skrzydła ma zajebiste, masywne. Jest też właściwie to jedyny bakugan, jeżeli chodzi o wszystkie Bakugany, przede wszystkim Dragonoidy, który już dostał swoją wersję ewolucyjną właśnie w postaci Bakugana Ultra, czyli mamy Hyper Dragonoid Ultra, który ma, charakteryzuje się tym, że ma tu jeszcze dodatkową parę skrzydeł. Był to póki co jedyny Dragonoid, który ma właśnie takie usprawnienie i od drago- tego Dragonoida Ultra właściwie się nie różnił niczym. Są te dziwne w ogóle rzeczy, które, czy takie końcówki, one niby pomagają w toczeniu się Bakugana. Ja jestem, szczerze mówiąc, <laughs> przeciwniczką takich rzeczy. W sensie zawsze mi się to będzie kojarzyć z tym Alto Brontes Disease, kiedy stworzyli Alto, Alto Brontisa i on był właśnie taki, nie, po, nie mógł, że tak powiem, się za bardzo toczyć. I zawsze mi się wtedy to przypomina przy, przy okazji nowych Bakuganów. Tu widać rzeźbienie jak gdyby ciała Dragonoida. No ogólnie figurka robi, robi wrażenie. Jest naprawdę ładnie wykonana. Jeszcze też zanim go złożę i wszystko, porównamy go z podstawowym Dragonoidem, który którego tutaj mam. Proszę bardzo. I mamy Dragonoid, Dragonoid Ultra i zwykły Dragonoid. Pod tym względem, znaczy Bakugany Core zawsze przypominają starą serię. Bakugany Ultra to jest właśnie taki najwyższy poziom tych wszystkich rzeźbień. I osobiście moim wygranym jest dla mnie właśnie Dragonoid Ultra. No i tak Dragonoid się prezentuje. Cóż, obejrzeliśmy, spróbujmy teraz go zamknąć, co będzie... Hmm, zostawię sobie tu instrukcję. Więc tak, najpierw zaczynamy od tych łap, które musimy tu maksymalnie do tyłu przerzucić. Aha, jest. Następnie mamy nogi, tak? Jak to było? Ok, są nogi. Ok, czyli tak, składamy nogi i je tu trzymamy. W tej formie przypomina trochę Dragonoida Core, nie sądzicie? Ok, dalej mamy schować łeb. Ok, trzyma się. Tu głowa. I mamy ogon. Teraz szły skrzydła. Wreszcie kliknięcie. Ok, udało się. Nawet nie było tak tragicznie, jak się spodziewałam. Chociaż jest ciężki do składania, to jednak nadal Mantanoid jest na szczycie mojej listy trudnych Bakuganów do składania. Ale Dragonoid Ultra, no myślę, że ja wiem, na równi z Howcorem może będzie, mogę go ustawić, tak mi się wydaje. Normalnie zaraz stworzę ranking tych Bakuganów, które się, jak się one składają. Dobra, instrukcję mogę odłożyć. Przypominam, że strzałeczka jest tutaj, więc musimy go tu potoczyć. Widzicie, jak to wystaje? No Alto Brontis Disease po prostu powraca. Nie wiem, mam mieszane uczucia co do tego. No na pewno trików już kompletnie nie można z tym Bakuganem zrobić. Ale może będzie się przynajmniej dobrze otwierał na Bakukor, bo nie wszystkie Bakugany się dobrze otwierają. Najlepiej się chyba Garganoid otwierał. Ale niestety Garganoida, szczególnie w Darkusie, bo zbieram tylko te w odpowiednich domenach, jeszcze nie zdobyłam. Ustawię tutaj kilka Bakukor jeszcze. Na razie Dragonoid po położę go tutaj. Przygotowałam tu kilka Bakukor innych, żeby sobie po prostu zwiększyć możliwości rzutu i żeby na pewno trafić. Ok, jeszcze tu jeden. Akurat przygotowałam specjalnie sobie te wszystkie piąstki i tarcze, które mam niebieskie. Jeszcze tylko jeżeli chodzi o samą bryłę Dragonoida Ultra, jeżeli zauważycie, na zewnątrz przynajmniej jest bardzo mało detali. W sensie jest taki płaski dość. Tu na skrzydłach nie ma żadnych dodatkowych detali oprócz tych tutaj elementów, które są lekko po, po prostu głębione. Największe rzeźbienia tak naprawdę znajdują się z w środku Dragonoida Ultra. Czy jestem trochę zawiedziona tym? Może minimalnie. Tu mamy wypłaszczenie też, które oznacza nam, że mamy magnes, ale mniejsza, mniejsza o to. Spróbujmy go wyrzucić, zobaczymy, czy mi się to uda. trzy, dwa, jeden. No, nie wyszło tak, jakbym chciała. Złożę go jeszcze raz. Złożony. Za drugim razem poszło nawet szybciej. Dobra, może tym razem pójdzie to jakoś. trzy, dwa, jeden. Mnie się chyba nie uda wykonać z nim tych jumpów. A przynajmniej musiałabym jeszcze bardziej poćwiczyć, bo nawet nie złapał Bakukor. Nawet słyszałam takie plotki, że podobno Dragonoid Ultra jest gorszy, jeżeli chodzi o dynamikę właśnie wyrzutu na pole i tym podobne łapania Bakukor, niż Hyper Dragonoid. Były takie porównania, że Hyper Dragonoid był lepszy niż Ultra Dragonoid zwykły, niż ta pierwsza ewolucja. Ile jest w tym prawdy? Nie wiem. Przekonamy się, jak Hyper Dragonoid trafi do, do Polski, ale to będzie dopiero chyba piąta fala, więc trochę jeszcze czasu minie, bo muszą nadrobić drugą falę przede wszystkim. A w trzeciej i czwartej fali jest jeszcze dużo Bakuganów, którym można będzie się przyjrzeć w kilku następnych... Będziemy się w ogóle... Będę się przyglądać w kilku następnych odcinkach. Mam nadzieję, że wyrobię się z całą edycją na bieżąco, bo szybciej kupuję Bakugany niż zdążę nagrać materiał. To jest trochę przerażające, ale okej, to tylko ja. Jeszcze postawię zwykłego Dragonoida dla porównania. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Piszcie, co sądzicie o Dragonoidzie Ultra. Macie go już może w swojej kolekcji? A może planujecie dopiero, może nie. A może czekacie, aż Dragonoid Ultra pojawi się w innych domenach? Przecież też będą. Ventus jest, Darkus jest, jest jeszcze chyba Chaos i Aurelius, więc będzie, jest kilka wersji Dragonoida. Nie wiem, na którą czekacie najbardziej. Ja przyznam szczerze, że skłaniam się ku wersji Aurelius, ponieważ wszystkie te Bakugany z Aureliusa cholernie mi się podobają w wyglądzie. I mam takie nieodparte, nieodpartą chęć kupienia ich. Oczywiście no, portfel nie jest z gumy, więc nie wszystko będę w stanie kupić, ale najważniej, na razie kieruję się tak, żeby kupować te najważniejsze Bakugany, a resztę po prostu uzupełniać, jeżeli czas i fundusze pozwolą. Tak czy siak mam nadzieję, że Wam się to podobało. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, jeśli tak, także do subskrypcji. Im więcej nas obserwujących mój kanał, tym lepiej oczywiście, bo to pomaga w rozwijaniu kanału. I cóż, mam nadzieję, że zobaczymy się po prostu w kolejnym tego typu materiale. Do zobaczenia!